Now, celebrating thirtieth anniversary, nine teams face off in the ultimate Friends tournament.
A teraz, w trzydziestą rocznicę Przyjaciół, dziewięć drużyn powalczy ze sobą w niezwykłym teleturnieju.
Ready?
Gotowi? Drużyny będą ścigać się przez świat przyjaciół.
Across four episodes, teams race through the world of Friends. It was like,
To jak magiczna kraina.
I guess magical land that you never really thought that you would go to.
answering trivia, locked in an entertainment center while and playing games.
Będą quizy. Kto się zatrzasnął? Joey. Będą gry. Zrobiłam ci to w domu mojej mamy. Obrzydliwy golas depiluje klatę? Obrót, obrót.
Each winning team
Zwycięskie drużyny przejdą do finału, w którym
where the three fastest teams race once more for the ultimate Friends prize.
trzy najszybsze drużyny powalczą o główną nagrodę. Oto Puchar Gellera.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Bliżej do zdobycia pucharu?
And to all you at home, if the world is a sandwich, be a moist maker.
Pamiętaj, widzu, jeśli świat jest kanapką, bądź nawilżaczem. W mojej głowie brzmiało to mniej sprośnie.
That came out I'm sorry.
Przepraszam, gratuluję.
No one
Wersja polska na zlecenie H B O Transperfect Media Poland. Tekst Kuba Kwiatkowski, czytał Paweł Bukrewicz.
your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Program nakręcono w świecie przyjaciół, tym w Nowym Jorku.
Filmed at the Friends Experience, the one in New York City.